Cześć, Bartek z tej strony. Ostatnio jak omawiałem swing i e, snatch, e, nie wspomniałem o jednej rzeczy i ten element będzie bardzo istotny w cleanie, czyli tak zwanym zarzucie. E, jeśli chodzi o zarzut, jest to dalej jakby znowu przedłużenie e, swingu, tylko tym razem chcemy, żeby ket nam się znalazł e, tutaj w tej pozycji, w tak zwanym rack position. I co jest istotne, bardzo dużo osób robi to w ten sposób, że ket im się obija o bark. Robią to w ten sposób, jest, leci tutaj i spada w ten sposób. <laughs> Ok? I jeśli chcemy to wyeliminować, ważne jest, żeby uwzględnić tak zwane, tak zwaną depresję łopatki, czyli ruch łopatki w dół względem ciała. Ok? E, robimy to w ten sposób, że jakbyśmy chcieli tutaj coś pod pachą cały czas ściskać. Możemy sobie nawet to przećwiczyć w taki sposób, że właśnie wsadzić sobie jakiś zeszyt albo jakąś kartkę czy coś w tym stylu pomiędzy mm, jakby ramię a tułów pod pachę i staramy się go utrzymać, ok? I w ten sposób możemy bardziej stabilnie trzymać bark i skrócić ten dystans tego cleana. Wygląda to wtedy w ten sposób i on o wiele szybciej nam tutaj wskakuje. Ok? Nie obija nam się po barku i nie obija nam się po przedramieniu, tak jak to robiliśmy wcześniej. Czyli im dalej ket odejdzie od e, naszego środka ciężkości, tym z większym impetem uderzy nas tutaj w bark. Po prostu chcemy ten dystans skrócić, chcemy, żeby on po jak najkrótszej linii wyleciał. Ok? Oraz staramy się nie ciągnąć z samego ramienia, tylko właśnie chcemy wykorzystać tutaj ten ruch jak przy swingu z bioder, a tutaj tą ręką ściskając pachę możemy skrócić po prostu ten dystans, ok? O wiele szybciej, o wiele optymalniej wykonujemy właśnie to w ten sposób. Ok? I tak wykonujemy clean.